Na kanale Adama Strzelby. Ja dzisiaj dosłownie tak na szybko e, nagrałem ten materiał, bo chcę wam e, przekazać taką e, informację, która mnie troszeczkę przeraża i zamartwia, e, bo w mediach e, głównego nurtu mówi się tylko o tym, że e, T V P i ogólnie rząd nie wspiera Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A e, poza tym się okazuje, że polskie czołgi, znaczy Polska mm, ma przekazać Ukrainie swoje Abramsy. I no, jest gigantyczna pomoc, miliardy od dziewięciu państw mają iść na Ukrainę. E, do tego jest e, rozpowszechniana taka retoryka, że Polska e, jest drugą, trzecią siłą w NATO i że jesteśmy mocarstwem militarnym. I powiem wam, że kurczę, o co tu chodzi? To, czy to chodzi o to po prostu, że e, mówią nam, że jesteśmy tacy po, potężni, że możemy im oddać bez problemu te Abramsy i nic się nie stanie, my na tym nie ucierpimy? No bo to chyba o to chodzi, tak? A w mediach nic o tym nie mówią, Polacy o tym nie wiedzą. Tak naprawdę. Wiedzą, to znaczy wiedzą tylko, że mm, T V P nie będzie wspierał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i że to się dzieje już od paru lat, odkąd władzę przejęło PiS i Polska staje się mocarstwem. I druga sprawa, że Polska właśnie jest tym mocarstwem militarnym, jest taka silna, że może bez problemu oddać Abramsy. No ale Abramsy to razem z ludźmi, no bo Ukraińcy nie umieją obsługiwać tych Abramsów. A gdzieś tam mm, jeszcze niedawno mówili, że Abramsów oni nie dostaną, bo do Abramsów to musi być paromiesięczne przeszkolenie, coś tam, jakieś takie wymówki, a teraz, że polskie Abramsy jadą na Ukrainę, czyli co, z naszymi ludźmi pojadą? No, w-, wszyscy wiemy, że Rosjanie szykują drugi potężny atak. Ech, moim zdaniem Ukraina może tego nie przetrwać, tego drugiego najazdu, to naprawdę będzie, to już nie będzie to, co za pierwszym razem wysłał jakieś tam wojska, no mało liczebne, tak, sto tysięcy. Teraz ma pójść tam pół miliona, jak nie lepiej, tych wojsk rosyjskich. Także no oni zakryją ich, jak to się mówi, czapkami, tak. Co prawda będzie gorzej wyposażone to wojsko, ale to chodzi o ludzi, no kurde. To trzeba pocisków ile zużyć na pół miliona ludzi. To jest kupa ludzi. Co prawda oni będą, Ruscy będą z karabinami zwykłymi, jakimiś A K czterdzieści siedem. Na swoją, tak naprawdę bardzo dobrymi karabinami, ale no tylko z tymi będą, ale będzie ich aż pół miliona. To ile, to ile Ukraińcy muszą mieć tych pocisków.
I mi się wydaje, że my Polacy będziemy tam wysyłać te Abramsy razem z ludźmi. Druga sprawa, wydaje mi się, że Ukraińcom kończą się ludzie, no bo oni też mają straty. I mi się wydaje, że im się po prostu ludzie kończą, a tych ludzi skądś trzeba brać. No co? Mamy chwytać po całej Europie męs- męskich Ukraińców i wysyłać ich tam? No to takie trochę nieludzkie. To takie jakbyśmy ich tam wysyłali na śmierć. Także nie wiem, czy, czy to by coś dało. Znaczy, no dać dało, tak? Bo oni by tam poszli zamiast Polaków, ale czy to jest humanitarne? No raczej nie. I pod, ja jestem przerażony tym, że no Polska będzie brała udział w obronie Ukrainy, tak? A najlepsze jest, naj, najlepsze albo najgorsze jest to, że tak naprawdę nikt nam nie podziękuje nawet za to. Ukraińcy nam, podejrzewam, że nam nie podziękują i powiedzą, o tak, Polacy nam pomogli. Raczej jak przegrają, to na pewno nie powiedzą. Znaczy powiedzą, że byli, ale żeśmy przegrali. Jak wygrają, jak wygrają, to zaraz będą mówili, no bo tutaj wielka armia Ukrainy powstrzymała Rosję drugi raz, drugie natarcie. Co prawda Polacy tam byli, no ale ich nie było tyle co Ukraińców. No, no wiadomo, tak? Ale Polacy będą jakoś tak na drugim planie. Mm, więc czy ja wiem, czy jest sens iść tam, żeby nasi żołnierze ginęli, a później zostaną, że tak powiem, no słabo docenieni. To będzie coś takiego jak ten Dywizjon trzysta trzy po drugiej wojnie światowej. Brał udział, fajnie pomogli, ale nawet jak był jakiś obchód taki potem powojenny i tam jakieś gratulacje czy coś, to Dywizjon trzysta trzy został pominięty. To dopiero z czasem e, Anglicy tak przyznali się, tak, Polacy nam pomogli, gdyby nie Polacy, byli, mówilibyśmy po niemiecku, ale to dopiero z czasem się przełamali i przyznali rację. Dopiero z czasem. Na Ukrainie może być podobnie, aczkolwiek znając Ukraińców, to raczej oni będą mówić, no, to tak jak wcześniej powiedziałem, że byli, ale to my żeśmy walczyli, bo to jest nasz kraj, nasza sprawa. Z jednej, z drugiej strony, no to też trochę racji, więc nie widzę po, potrzeby, powodów, żeby nasi chłopcy tam jechali ze swoimi czołgami i ich wspierali. I jeszcze powtórzę, no Przyzwolenie społeczeństwa może być, bo jeżeli cały czas jesteśmy bombardowani informacjami, że jesteśmy potęgą militarną NATO, to nawet jak oddamy jedną czwartą naszego uzbrojenia, naszych ludzi, Ukraińcom to bardzo wspomoże, a my na tym nie stracimy. No ale zobaczcie, jak to jest. My kupujemy teraz broń, czołgi Abramsy od Korei Połud- e, tak, Południowej kupujemy sprzęt i od razu to pójdzie na Ukrainę, żeby tam, niby, niby racja, lepiej, żeby to wszystko tam się na Ukrainie zmarnowało, niż na naszych ziemiach, ale z drugiej strony, czy jak Rosja teraz uda im się zająć Ukrainę, to czy od razu pójdą na Polskę? No nie, raczej wątpię. Rosja jakby chciała zaatakować, to w pierwszej kolejności poszłaby Litwa, Łotwa, Estonia, bo tam by mieli po pierwsze łatwiej, szybciej i bardziej by była okrążona wtedy Polska, bo byłaby od granic, od końca granicy ukraińskiej aż do tego Kaliningradu, no to wtedy granica nasza by wynosiła, oj, z półtora tysiąca kilometrów i wtedy moglibyśmy się obawiać. I jeszcze chyba bodajże Finlandia by zagrażała troszeczkę Rosji, tylko że Finlandia musiałaby być w NATO, żeby coś zareagowała, jak Rosja zaatakuje Polskę. A to jest ciekawe, bo to wszyscy tak mówią, że a to NATO, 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 bo Rosja zaatakuje Polskę, zaatakuje Polskę, ale nikt się nie zastanawia, kurczę, ale przed Polską będzie jeszcze Litwa, Łotwa, Estonia, a oni są w NATO. I co? Nikt nie będzie im szedł z pomocą? No wiadomo, że będą szli. No tutaj akurat no to jest zrozumiałe, że w pierwszej kolejności pójdzie Polska i Finlandia, tak? No ale dla mnie jest to niezrozumiałe. Powiem szczerze, no za bardzo nie chciałbym, żeby nasi chłopcy tam jechali. Sprzęt wysłać, ok. Nie cały, nie jedną czwartą, coś tam wysłać. Nie, żeby było tak, że przyjdzie do nas dwieście Abramsów i wszystkie dwieście tam wysłać, tylko powiedzmy przyjdzie dwieście Abramsów i pięćdziesiąt wysłać. Na takiej zasadzie. Nawet to, co przychodzi z Korei Południowej czy z innych państw, bo tam jeszcze z północy od, Szwed- od Szwedów mamy coś kupić, jakieś helikoptery od Francuzów. Tam była jakaś z tymi karakalami jakaś historia, ale później żeśmy mieliśmy je kupić, zapłaciliśmy, później się okazało, że zrezygnujemy, nie wiadomo, czy nam pieniądze nawet oddali, zakładając, że oddali. I teraz znowu jakieś takie dziwne, ja nie wiem, takie fikołki, kurde, oni z tym robią wszystkim. Nie dość, że oni robią fikołki na tym wszystkim, to jeszcze, kurde, nam Nam dają taką narrację troszeczkę mm, mylną. No bo tak naprawdę może i mocarstwem jesteśmy na papierze i tylko i wyłącznie wtedy, jak przyjdzie to wszystko, no bo mówiąc, że teraz Polska się staje mocarstwem, że będzie już na dniach, jak przyjdą Abramsy, ale to co, przyjdą Abramsy i od razu je wyślemy na Ukrainę, to ile będziemy mocarstwem? Trzy dni? <laughs> Może tydzień, no bo to tydzień czasu i na tym koniec. Także a, nie wiem dlaczego. I cały czas jest tylko narracja, jak nie, w jednej, te, w jednej telewizji jest narracja, że Polska się staje mili, militarną potęgą i można wysłać sprzęt na Ukrainę, a w drugich y, mediach głównego nurtu, tych co są z lewa, to ci co z lewa mówią, że a, że T V N nie chce y, wspierać Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jakieś takie różne akcje, a tamci z tamtej strony i tak kurde cały czas. A nie ma, że tak powiem, takich pytań, odpowiedzi zadawanych, a i co dalej tak naprawdę z tym wszystkim? I co dalej będzie? No jak, jak, jak oni to, to sobie wyobrażają? Bo ja tego, ja tego nie wiem tak naprawdę. Oni pewnie też nie wiedzą, bo wszyscy się przekonamy, jak to będzie. No ale jest to zastanawiające. Jest to zastanawiające, jak to wszystko się potoczy. Ale szczerze, ja nie jestem za tym, żeby to wszystko trafiło na Ukrainę. Niech jednak coś zostanie u nas na wszelki wypadek. Bo jak pójdzie to na Ukrainę, a Ukraina padnie, no to to będą tak naprawdę pieniądze wydane w błoto. No dobra, osłabimy trochę Rosję, no ale kurde, stracimy sprzęt. I to sprzęt, za który ja zapłaciłem, bo to jest z moich pieniędzy. Ja kupiłem ten, <laughs> ja kupiłem <laughs> ten czołg. No i ktoś zdecyduje za mnie? Dlaczego oni decydują za nas? I to jest najgorsze. Dobra, dzięki najmocniej za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!